Mamy dzisiaj dziesiątego stycznia, najzimniejsza temperatura u mnie w okolicy. W nocy było minus szesnaście przed chwilą, teraz mamy minus piętnaście i dwie dziesiąte i jestem ciekaw, jak zachowuje się pompa w takich warunkach ekstremalnych. Zapraszam.
Przed chwilą mieliśmy minus szesnaście, teraz jest już minus piętnaście i dwa. I powiem tak szczerze, że jestem zadowolony, że moja pompa ciepła jest ośmiokilowatowa, a miałem dobierać do plus dwa kiedyś. Do plus dwa temperatury to by piąteczka tu wystarczyła. A tak naprawdę w tej chwili mamy minus piętnaście. Ona pobiera dwa tysiące dwieście watów około i produkuje ponad pięć tysięcy watów mocy cieplnej. Także pięć dwa, bodajże pięć trzy kilowata mocy cieplnej. Także zapotrzebowanie mojego domu w tej chwili jest już ponad pięć kilo, pięć kilowatów, e, mocy chwilowej. A ta, jakbym miał piąteczkę, to nie wiem, czy ona by w tej chwili przy minus piętnastu, szesnastu dała radę. Pewnie interesuje Was jaki C O P, zaraz zobaczymy, sprawdzimy. Jak widać defrosty co godzinę, ale to nie przeszkadza, pompa ładnie grzeje, ładnie pracuje. Nawet nie jest aż tak głośno tu w okolicy. Także zaraz zobaczymy parametry, jakie są. Tutaj mamy w tej chwili w Home Assistancie parametry pompy ciepła i teraz tak, tak jak widać, nawet pięć i sześć dziesiątych kilowata mocy cieplnej, dwa tysiące dwieście trzydzieści jeden watów pobiera i tu mamy w tej chwili na górze temperaturę na zasilaniu trzydzieści trzy i pół stopnia, dwadzieścia dziewięć jest na powrocie. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? C O P jest dwa i cztery dziesiąte. E, temperatura w salonie dwadzieścia i osiem dziesiątych, tam było dwadzieścia jeden. Tak mi się trzyma, to nie jest jeszcze zimno. I tu jak widać jest, e, temperatura na wyjściu czternaście przecinek osiem stopnia. Jakby ktoś chciał podejrzeć sobie parametry, jakie mam, to tak, kompresor dziewięćdziesiąt herców, przegrzanie w tej chwili jest sześć i pół stopnia, e, dochłodzenie cztery stopnie, Zawór rozpręży sześćdziesiąt cztery, stopień otwarcia. Wentylator, o, tutaj jest sto siedemdziesiąt, czyli jest bardzo wysoko. Jeszcze tyle to nie widziałem w nim, widziałem chyba maksymalnie sto pięćdziesiąt pięć. Czujniczki T A O ma minus czternaście, defrostu ma minus szesnaście, na ssaniu pompy jest minus trzynaście stopni, czynnik ma na tłoczeniu osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć stopni. No dość wysoko grzeje, dość wysoko grzeje, bo na wymiennik idzie sześćdziesiąt dziewięć, a osiemdziesiąt pięć jest na tłoczeniu sprężarki. No i za wymiennikiem mamy trzydzieści stopni, to dość duży odbiór ciepła. sześćdziesiąt dziewięć na wymienniku, siedemdziesiąt, a trzydzieści za wymiennikiem. Tłoczenie dwadzieścia bar, na powrocie mamy trzy bara. Także takie parametry są w tej chwili pompy Haier. No i co? Tutaj jeszcze mamy zawór trzy D, pompka obiegowa, no i defrosty wyłączone. No i tak jak widać C O P dwa trzy, bardzo dobre C O P, jak na tą temperaturę, bardzo zimno, ręce marzną. dwa trzysta daje razy. Ciekaw jestem, jak tam wasze Haiery się spisują w takich mrozach, czy używacie dodatkowych źródeł ogrzewania, czy ciepłą wodę użytkową grzejecie z pompy też w takich warunkach, jakie C O P macie też tak samo. Także jeżeli ktoś jest w stanie napisać, ile zużywa tej energii, moje zużycia w tej chwili to są w granicach trzydziestu do trzydziestu pięciu kilowatogodzin na dobę. No niestety musi pobierać, ale policząc to razy tam chyba złoty dziesięć, to i tak wychodzi w granicach czterdziestu, tam czterdziestu kilku złotych na dobę, co można porównać z workiem takim węgla ekogroszku dwadzieścia pięć kilogramów. Nie wiem, czy by wystarczyło też na dobę przy opalaniu, bo kiedyś przecież paliłem ekogroszkiem i taki woreczek dwadzieścia pięć kilogramów to chłonęło jak, jak, jak gąbka wodę. Także też koszty duże, duże straty, bo też w komin dużo ciepła uciekało. Tak, a tutaj no defrosty straty, no ale, ale myślę, że to jest w tej chwili porównywalne, gdyby Inne paliwa typu na przykład ekogroszek kosztowały poniżej tysiąca, to może by się opłacało. To jest porównywalne koszty co do pomp ciepła. No i jeszcze raz cieszę się, że mam ósemkę, a nie piątkę wziąłem, bo by pewnie mocy mi brakło przy pięciu kilowatach. Natomiast tutaj ósemka daje radę, bez wspomagania, bez grzałek, daje radę. Najwyższa temperatura minus szesnaście i spokojnie daje radę.
Tutaj mamy wykres C O P, utrzymuje się na poziomie dwa trzy, dwa cztery. Dalej mamy defrosty co godzinę, widać jak są wykonywane defrosty. Pokazany spadek temperatury zewnętrznej, jak spadała w ciągu nocy. A tutaj mamy częstotliwość kompresora. Na sam koniec już podskoczył do dziewięćdziesięciu herców częstotliwość. A tutaj obroty wentylatora podmuchu na, e, parownik. Tutaj mamy moje zużycie energii przez dziesięć dni od początku stycznia. Wychodzi średnio dobowo około trzydzieści kilowatogodzin.
Że powiem, najtańsze źródło ogrzewania w tej chwili cztery i pół tysiąca kosztuje, to żaden kocioł na pelet, żaden na ekogroszek za tyle się nie kupi. A powiedzmy, yy, koszty miesięczne wychodzą podobnie. Nic tu się przy tym nie, nie robi. O, oprócz tego, że się lód trzeba skuć, bo jest troszeczkę może za mały spadek. Także jestem zadowolony. Daję radę, pompa Haier. Pełen serwis, można sobie podglądać parametry. Fajnie to zrobione, pracuje według krzywej grzewczej. Taki krótki filmik nagrałem, bo to ciekawa temperatura dla tej pompy. Dzięki serdeczne, pozdrawiam.